No, ludzie wydają opinię, hejtują po zobaczeniu rolki, shortsa, sześćdziesiąt sekund. I oni wysłuchają sześćdziesiąt sekund i wiedzą, do jakiej szufladki cię włożyć. W ogóle nie wiedziałem, że jakiś taki jest hejt. I to dopiero wszystko, jak to ktoś ładnie powiedział, dopiero jak zajrzysz do internetu, to widzisz, ilu jest idiotów. Bo to, co ludzie nie znając cię, powiedzą ci o tobie, to jest dziwne co najmniej. I na początku sobie z tym w ogóle nie radziłem. A potem po roku, półtora, pomyślałem sobie, no taki jest świat. Ja nie rozumiem, czemu niektóre goście są super znamienici, a mało kto ogląda. A później puszczam ten sam odcinek za dwa lata i ogląda pełno osób, nie? Nie wiem, nie rozumiem, jak działa YouTube do końca, więc e, często robię powtórki odcinków, które były wcześniej, bo jest to zbyt wartościowe, żeby to odpuścić, żeby to nie dotarło.